Widzicie, jestem na naszym pięknym, kolorowym świecie Minecrafta, zrobionym praktycznie z wełny i jak widzicie, mamy tutaj na start już wioskę. A tak jak widzicie, miał być to mega ultra kolorowy świat. Zmienimy sobie troszeczkę na przykład o ten oto budynek i... Ale najpierw ja bym chyba zaczął właśnie od robienia oto tego miejsca. Troszeczkę, słuchajcie, zajęło mi zbudowanie tego domu, jak widzieliście wcześniej, z cobblestone'a na taką oto ładną, szarą, jasną wełnę. No i słuchajcie, jak myślicie, co na tym świecie jeszcze powstanie? Zbudujemy jakiś sobie kolorowy wieżowiec, coś w tym stylu, jeszcze będziemy tutaj przerabiać niektóre budynki, na przykład właśnie na bardziej takie wełniane, jak widzicie. I ja już wymyśliłem, że można by było także zbudować fajną tą farmę. Na coś takiego, że jak widzicie teraz z wełny są zbudowane tak jak wcześniej były, jak to się nazywa, pięci drewna, no właśnie. Wspominam już niektórych nazw rzeczy z Minecrafta. No i jak widzicie, można by było też ładnie trochę ten dom tutaj zbudować. Tylko no troszeczkę będzie trudniej o z tymi oto deskami. Że domki, słuchajcie, na tej wiosce będą wyglądać w taki sposób. Czyli jak widzicie, o takie oto deski będą zmienione na żółtą wełnę, jak tutaj widać. Ładnie. Mamy oczywiście zachód słońca, będzie się powoli robić noc, ale będę dalej pracować, żeby zrobić jakiś fajny domek w ogóle. I tak z ciekawości, ile to jest kowalów? To są aż dwa kowale w tej wiosce na tym płaskim świecie, co jest? No i sobie zobaczymy, jak świat nam wygenerował i co będziemy tu mieć. No takie, jak można troszeczkę powiedzieć, rzeczy na start. Hełmik, jakiś mieczyk, żarcie czy coś w tym stylu. No to może być fajne, ale jeszcze mnie zastanawiało, co będzie o tutaj w tym. Na psy nie trafiłem tam już. I uwaga, co my tu będziemy mieć? Trzy diamenty, pięć obsydianu i buciki. No, ta skrzynka akurat byłaby dobra. I teraz ja sobie wybiorę jakiś budynek i jakiś, na przykład, no może ten z tej wioski teraz zacznę budować. No i dobra, jak widzicie, ten domek też udało mi się zrobić troszeczkę szybciej. Słuchajcie, tam na podłodze była ziemia. Dlatego zmieniłem tutaj właśnie na... Jak się nazywa, cobblestone, no właśnie jeszcze pochodnie na podkładek. Ale mniejsza z tym i teraz moglibyśmy także przerobić tą farmę przy tym domku. Słuchajcie, ostatni bloczek, no i nasza farma też jest ukończona tutaj. Ale słuchajcie, moglibyśmy... O, patrzcie, od razu wygenerowało tą yy, trawę, tak jakby. No, powiem wam, że oto miasteczko już się robi bardziej takie, można troszeczkę powiedzieć, kolorowo. Ale to jest praktycznie tylko, tylko trzy albo cztery budynki. To jest troszeczkę mało, dlatego trzeba coś jeszcze tutaj przerobić. Trudniej, żeby z wierzchu troszeczkę wyglądało lepiej albo coś innego. Na przykład to już latarnię, słuchajcie, oto zostawiliśmy. I w środku to nie, raczej... Cztery.
Bloki. Nic mi zaszkodzą <laughs> przecież. No. I może, można będzie jeszcze na przykład w następnym odcinku jakiegoś kowala zrobić, czy coś tutaj, słuchajcie. Nie będziemy wszystko robić dzisiaj, ale na przykład ten domek jeszcze teraz chyba raczej to zrobię. Jak właśnie tak już zbudowałem, jak widzicie, tych drzwi naprawdę nie będziemy przerabiać, bo nie mam tekstury wełny akurat do tych domków, żeby to właśnie przerabiać. Na przykład tą farmę teraz mogę akurat wam pokazać, jak zrobię. Można sobie tutaj to tak postawić właśnie i tutaj budujemy, budujemy. Hopa, hop, hop, hop. Przez przypadek zepsułem im tutaj farmę, ale to się na którymś tam odcinku, albo nawet jeszcze za chwilę to naprawię. No słuchajcie, już troszeczkę lepiej będzie to wyglądać ta wioska. Jeszcze tu na pewno zbudu- zbudujemy jakiś wieżowiec czy coś w tym stylu, na przykład nasz jakiś kolorowy. Coś jak, może na Wojanowicach takiej Katy się zainspirujemy i jej takim wieżowcem. No i to by fajnie akurat wyglądało. No jak widzicie, to jest tak porozsiewane parę takich jakby domków, coś jak choroba. Dajcie mi chwilę, ja to już naprawię. Przyznam wam rację, zrobiłem tylko teraz ten jeden oto budynek, jaki widzicie. Bo słuchajcie, raczej resztę zrobimy w następnym odcinku. Zbudujemy jeszcze jakiś wieżowiec, ja może jeszcze teraz, słuchajcie, zacznę budować, o tutaj jeszcze coś będę przerabiać te domki, żeby tu wreszcie powstał jakiś ładny, kolorowy świat. Ja też mm, pomyślałem, że w następnym odcinku byśmy rozwalili któryś budynek. Na przykład, nie wiem, można by było tego, o ten domek na przykład o tutaj zniszczyć, tą farmę tak samo i tutaj by powstał nasz wieżowiec, a ten domek przesunąć troszeczkę tam dalej właśnie, żeby wyglądał z wełny. No ale co, łapkujcie, subskrybujcie kanał, kto jeszcze tego nie robi. Bardzo wam dziękuję, że oglądaliście ten film. No i tak jak mówiłem, w następnym odcinku spróbujemy zbudować jakiś ładny, kolorowy wieżowiec. Widzimy się, cześć!